Dobry, kartony stoją. Zobacz, Mir mówi, że nie. Dobra, nie słuchajcie Miry. Zobaczcie, co się stało przez jedną noc. Zasypialiśmy i w ogóle tego nie było nic, nic, nawet płatek nie spadł. No to już wiecie, co jest. Armagedon, Armagedon. Uhuhu. Co? No to dobrze, że sobie wczoraj trochę wyjechałam wózkiem na spacer, bo dzisiaj Taras City, Taras City. Uhu. Nie no, zima jest dobra. Dzisiejsze gotowanie to będą tortille, takie profanacja trochę tych meksykańskich, bo zrobiliśmy z tego, co mieliśmy w domu. Przyprawy takie meksykańskie i nie mieliśmy kurczaka, mieliśmy ogromną ochotę na kurczaka, ale nie mamy kurczaka i mamy, słuchajcie, tofu wędzone do środka. Papryki żółta, czerwona, trochę czosnku, czerwona cebula i trochę pieczarek chyba, no. I y, placki pomidorowe, takie nie za duże. I składowo już Wam mówię, że one są, <clears throat> ale pomińmy to. Y, damy sobie troszeczkę tej sriraczy kokosowej. I jakbyście mnie pytali o tą sriraczę kokosową, to tego kokosa za bardzo tak nie czuć, więc to będzie pasować. Jakby ktoś się zdziwił meksykańskie z kokosem, nie? Także nie, spoko. Tu bardziej mi chodzi o to, żeby to było ostre, a lubię ten sos, więc po prostu sobie dam. Cheddara sobie wrzucimy trochę, pomidorki i tutaj mam resztkę tej marynowanej cebuli czerwonej w occie ryżowym i cukrze na oko. Trochę świeżej kolendry i robię to na grillu. Zawsze pytacie się mnie o mojego grilla, to jest Tefal Opti Grill X L, jak sobie wpiszecie. Ja go mam już, nie wiem, ze dwa lata może będzie? Kurczę, no już trochę jest i bardzo, ale to bardzo jestem z niego zadowolona. Mhm. Motylek. Na razie motylek wygrywa z gryzaczków. Żyrafka jest tu, ale motylek, zobaczcie. Motylem jestem. Eee, motylem jestem. Trrt, trrt. Zjem cię. Na obiad. Zjem cię. Dzisiaj sami nie możemy dojść do ładu. Jednak bez pomidorków, bez cebuli. Tylko sam farsz, sos, cheddarek i kolendra. Mm, I na grilla. Akurat mi się wszystkie zmieściły, bo wyszło mi sześć. Także cieszę się, bo już zużyłam od razu wszystkie placki. I z takiego grilla, słuchajcie, świetnie smakują zwykłe tosty. No tak smakują mi tosty z tego, że już no nie pamiętam, kiedy używałam tostera do tostów, nie? Także jak robimy tosty, to robimy z grilla cały czas. No pyszne, pyszne. Chwila, moment i gotowe. O, mm. Ale mam dzisiaj palemkę.
Będę trochę żgała w oczy, bo się nie maluję, bo mi się dzisiaj nie chce. Coś, co było do przewidzenia, to to, że pytania czasami wracają jak bumerang. I kolejnym pytaniem, które wróciło właśnie jest, czy nad naszą wyspą pojawi się okap, wyciąg, jak zwał, tak zwał. Otóż nie, moje zdanie się nie zmieniło, ale ym, na temat tego ja się wypowiadałam i nawet wiem, w którym vlogu to jest, więc wrzucę Wam tego vloga w informacji pod filmem. Kto nie wie i chce usłyszeć, dlaczego nie będziemy mieli okapu. Ym, I tam w tym filmie mówię, i to się też nie zmieniło, że jeżeli jakaś rzecz by się tutaj zaczęła dziać, nie wiadomo jaka, no to wtedy będę rozmyślała nad na przykład zamontowaniem jakiegoś okapu, czy wyciągu, czy jak to się tam wszystko nazywa, więc w tej chwili nadal mówię, że nie. I w tym vlogu, wiecie co, chyba od dziesiątej minuty, ja tam też postaram się Wam napisać w nawiasie, w informacji pod filmem, od której minuty możecie sobie zerknąć i ja tam biadolę na temat okapu, także nie. I słuchajcie, pytacie się mnie też już o jakieś pytania na temat mojej białej indukcji, a są one dotyczące tego, że czy po gotowaniu, jak mamy garnek od spodu, jak on nie jest czysty, to no, kuchnia się ubrudzi wtedy, nie? I czy nie mam problemu z domyciem y, tej kuchni? Y, przy gotowaniu, fakt, miałam już taką sytuację, że zostały jakieś tam, wiecie, mazgaje po, po tym, no ale jak wszystko przestygło, ładnie umyłam i nie miałam problemu z umyciem tego, po prostu gąbką zwykłą. I nie mówię, że w przyszłości może nie pojawić się taki problem, bo piszecie mi, że nie możecie doczyścić swoich jasnych kuchni, nawet takich szarych i takich białych. I w ostatnim filmie też ktoś z Was napisał o jakiejś paście chyba do czyszczenia właśnie indukcji, że to świetnie puszcza i świetnie schodzi, więc jeżeli mnie oglądasz, to możesz napisać komentarz i jeżeli inni widzowie y, mają jakiś patent właśnie na czyszczenie y, kuchni, jeżeli zostanie nam ślad od garnka i, i podobno ciężko to schodzi. No ja na razie się nie mogę wypowiedzieć w tym temacie, bo mi się łatwo to umyło, ale to jest dopiero początek, więc jeżeli zauważę takową y, rzecz, no to na pewno będę Was informować, więc y, jeżeli macie życzenie i macie jakiś patent, albo właśnie jakiś środek, który świetnie domywa wtedy kuchenki indukcyjne, to napiszcie, no to wtedy nie tylko ja skorzystam, ale i też inni widzowie, bo nie wykluczam, że może mi się to w przyszłości przydać przecież, nie? Więc ja sobie wtedy też mm, pozapisuję Wasze mm, polecenia, więc zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone sposoby właśnie, jeżeli zostają ślady na indukcji po garnkach, to będziemy sobie wszyscy wchodzili i czytali. Ti, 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 ti. Palemka odbija dzisiaj. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Kuźwa, zapomniałam. Bez kitu. Może się przejdę po chałupie, może mi się przypomni.
Coś, co chciałam powiedzieć, to to, że przeglądałam swoje garnki i tylko jest jedna zwykła taka patelnia od naleśników, która była kupiona w Biedronce i ona nie nadaje się do kuchni indukcyjnych i to jest tylko jeden, jedyny garnek, który nie nadaje się na moją kuchnię. Także huu, jesteśmy, wiecie, uratowani i właśnie muszę zamówić sobie, chyba może z tej mojej firmy W M F albo z jakiejś innej, nie wiem, no jakąś lepszą patelnię do naleśników chcę sobie zamówić. I jeszcze jest jedno pytanie, które cały czas się pojawia, to to, czy zostawiamy kuchnię gazową? Nie. I tej kuchni nie będzie i ta dziura, która tam zostanie, to będzie zamaskowana takim czymś, co zobaczycie, jak przyjedzie, to wam wtedy pokażę. Także spokojnie. No chyba, że powiem wam tak, jeżeli to będzie rzeczywiście kiczowato wyglądać, to no będziemy rozmyślali nad wymienieniem całego blatu. Co nam się, no szczerze mówiąc, nie uśmiecha, no bo wiadomo, że to też yy, <laughs> troszkę będzie kosztowało, ale może nam się uda tym tańszym kosztem właśnie ładnie to zakryć. Więc yy, wymyśliliśmy taką fajną rzecz, którą pewnie wy też już znacie, ale jak przyjedzie, to wam pokażę. I nie zostawiam sobie tej kuchenki gazowej na zaś, gdyby nie było prądu, bo, przy, bo znowu pojawiają się te komentarze, że jak nie będzie prądu, to nic nie ugotujesz. Ale słuchajcie, może w dniu, w którym nie będzie prądu, ja akurat nie będę miała nic do gotowania na kuchni, tylko może akurat będę robiła jakieś dania z piekarnika. No i wtedy też nic nie zrobię. No matko kochana, ja nie wiem, co wy z tym prądem wszyscy. I przypominam wam, u mnie ostatni raz prąd, wiecie kiedy nie było? I to nie było nawet dziesięć minut. U mnie prądu nie było ostatnio w Wielkanoc, prawie rok temu, słuchajcie. Ja nie mieszkam w miejscu, wiem, że są takie mm, mieściny w Polsce, gdzie często wyłączają prąd. I słuchajcie, nawet jeżeli przyjdzie taki dzień, w którym, nie wiem, będzie jakaś awaria i nawet prądu nie będzie cały dzień, no to jakoś kuźwa przeżyjemy, no. Ja nie widzę po prostu sensu trzymania aż dwóch kuchni w domu, no. <laughs> No nie! No nie, już przestańcie z tym prądem, no matko kochana, no. Boże, nie będzie prądu, kawy też się nie napije. Co ty robisz? Ja ją dotknęłam, a ona mi pisła. Pisłaś na mnie? Także koniec i kropka z tematem braku prądu. Boże święty, no koniec! Matko boska, jaki kadr. Dawid z tyłu się ekscytuje wiertarką, bo wierci.
Wiertłem.
Wie, wiert, a wiertłem się, dobrze. Ekscytuje się wiertłem, nie wiertarką.
Nie, wiertarka nie ma.
No dobrze, nieważne, a ja pokazuję Toy Story. Ja uwielbiam Toy Story cztery to jest. Ja uwielbiam wszystkie części, wszystkie. Klasyka gatunku, ja bardzo lubię ten film i zawsze go oglądam. Na Kanał Plusie leci akurat Dzień Niepodległości. Czy ktoś z was też tak lubi jak ja? ja dwójka tak niekoniecznie, ale jedynka, no zawsze. Mir jako pierwszy korzysta.
Nie, Isiu był pierwszy.
Isiu był pierwszy?
Pewnie.
No Mir. On jest informatykiem.
To niech hasło mi przypomni.
Mir, bo Dawid włącza internet i zapomniał hasło do, do internetu. <laughs> No. Nie, mówi, że nie. No.
Miał okienko sobie.
No. Mir przy okienku, no. Dobra, możesz robić. Więc ogólnie to będzie wyglądało tak, że teraz to i tak będzie komedia, dlatego że my mamy dwa inne biurka. Ale, czekajcie, może ja zasiądę tu. Może zasiądę tu i teraz będę demonstrować. Więc tu jest ta wnęka taka, jak jesteśmy tu u góry w naszej sypialni i w tej wnęce właśnie będziemy mieli komputery. Tylko to będzie robione na zamówienie kiedyś i tu będzie tak biurko, nie? Takie wiecie, ładne, nasze podwójne. No my jesteśmy z tych, co uznają komputery stacjonarne. No ja nie powiem, że to nie jest fajne położyć się w wyrze z laptopem. Pewnie, że tak. Ale żeby uciągało i było trochę taniej, no to trzeba kupić taki laptop. No może kiedyś tam się do...
To jest lepsze niż tamto.
No może się kiedyś dorobimy i zmienimy zdanie, nie wiem. No ja w swoim życiu miałam trzy laptopy i one nie były tanie i niestety to, to, to...
Nigdy. Never. Grzeją się w Baterie słabe.
No to, że się grzeje, bateria ciągle musisz ładować, ym, nie uciąga tych wszystkich rzeczy tak jakbyś chciał. Ym, no i no ogólnie, no to, to moje zdanie i ja nie mówię, że ja nigdy nie zmienię zdania i nie kupię sobie znowu laptopa, ale na razie nie, nie, nie. Na razie nie. W tej chwili, na dzień dzisiejszy nie. I tutaj oczywiście tak, są suszarki na pranie, deska do prasowania i kiedyś jak najbardziej też mamy w planie kupić sobie suszarkę taką bębnową jak pralkę do suszenia, więc no ale suszarka taka i tak musi być, bo czasami latem czy, czy wiosną yy, trzeba wyrzucić sobie trochę prania na, na, na zewnątrz, nie? Ale no na razie są rozłożone tutaj, więc sobie tutaj leżą. I tu, tu, tu za nami, nie? Jak będą te dwa komputery, to jest ta Elka. I tu pod całą ścianką, tu, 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 tu dotąd, będzie taka ładna zrobiona, jakby to powiedzieć, komody, nie? Tak ładnie będą zrobione, że tu przy tym skosie jeszcze będzie fajnie do y, ustawienia coś czy tego, a w ogóle my te skosy mamy naprawdę fajne, nie są takie, y, jakby to powiedzieć, straszne, że są męczące, nie? Bo czasami jest skos taki, że już, już nie dojdziesz, a my mamy naprawdę jeszcze te skosy, przynajmniej ja tak uważam, że są naprawdę jeszcze dobrze. No i później, tu jak przejdziemy na tą ścianę, nie? Do tego okna, to tu będzie taka piękna, ładna szafa pod zabudowę z lustrami, która będzie oświetlona również na zewnątrz ledami. My to już w ogóle wiemy, co to będzie, bo roz- rozmawialiśmy już z naszym tym panem od mebli, ale musieliśmy na razie to wszystko przełożyć jeszcze, więc plan i jak to będzie wyglądało, to już jest, ale jeszcze tego nie robimy, jeszcze chwilę. A namiarów wam nadal nie daję, dlatego że, nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że wam mówiłam. Oni mają tyle zamówień, oni na zamówienia nie narzekają i ja nie chciałabym usłyszeć później, że meble będę miała w dwa tysiące dwudziestym trzecim na przykład. <laughs> Nie no, może trochę, może trochę przesadziłam, ale...
Mir jest w statku kosmicznym, a Rysiu go atakuje. No. I tak te kartony, to tak jak mówiliście, słuchajcie, tylko ja je tak ułożyłam na odpierdziel i tu fajnie jest, wiecie, poustawiać to tak, żeby z jednego kartona było przejście do drugiego. To jest jedno. Dwa, no można już tymi naklejkami, które są do niego, yy, do nich poprzyklejać, żeby te kartony o, nie latały, nie? Także to jest wszystko do ustawienia, ale yy, na razie jest progres, że są po prostu złożone. O, tak jak mam na przykład tu karton i czekajcie, ułożymy tutaj i tu już jest przejście na dół, nie? Do następnego. Także trzeba tu trochę... Co się... <gasps> Oni się biją. Mir liściuje Rysia. Nie wolno się tak bić. Ryszard. <gasps> Ryszard się schował. Matko, Ryszard. Mir, dlaczego ty się tak zachowujesz, Mir? Hm? Mir, co to za zachowanie jest? Co? Co to za zachowanie jest? Wyglądasz jak w bębnie od pralki. Mir. Albo jak taki statek kosmiczny. <gasps> Mir mnie zaatakował. Ja nie wycz... Zobacz, on się chce ze mną bawić, mój Mir. Rysiu ci przywalił i uciekł. <laughs> Ryszard, ty cwaniaku. Aha, Rysiu się nie poddaje. Jeszcze będzie zabawa. No i na przykład, o, tu są od spodu te kółka, to muszę pogłówkować, żeby to inaczej ustawić. No, tak przyjemnie mroźno jest. Śnieg nadal jest. Jest słoneczko. Jest fajny mrozik, nie wiem ile jest, ale trochę chyba jest, nie? Nie wiesz ile? Nie patrzyłeś?
Nie wiem, ale jest, no czuć.
Trzeba by było zobaczyć. Więc tutaj u góry to już mniej więcej ta Elka będzie wygospodarowana do, do tego okna i wiemy, jak to będzie wyglądać. Będzie tak. Będzie tak. Według mnie oczywiście. Co tu się wyprawia? A, kartony na razie, bo tutaj też już jest plan działania, tylko taki może nie w stu procentach. Tu będzie łóżko, nie? Z tej strony, bo tu jest y, na telewizor, więc tu będzie telewizor, nie ten, tylko inny. No i to na razie wyjedzie sobie na dół, no bo tam jak wynieśliśmy komputery, to na dole oni mają swój drapak. Jezus Maria, jak ja wyglądam. Tam mają swój drapak, no i te kartony też im tam dołączymy, będą mieli dwa w jednym, nie? A nie wiem, czy wasze koty też tak mają, że na przykład mm, one przeważnie chodzą za nami. Tam, gdzie my siedzimy, one też. No dobra, są czasami wyjątki, tak jak Bazyl, który lubi spać w innych pomieszczeniach, znaczy no czasami śpi. Ale w większości przypadków on wychodzi, on nie chce z państwem spać. I tak jak na przykład te kartony, nie? No czy ogólnie drapak by był nowy, to zabawa jest w momencie, gdy my tu jesteśmy. Jak my wychodzimy stąd, to oni sobie tu przychodzą, oni sobie tu siedzą, ale tu nie ma zabawy. Wiecie, to, to takie dziwne, nie? One się bawią tam, gdzie my siedzimy. Ja nie wiem, czy to chodzi o to, żebyśmy widzieli, czy co. Patrzcie, ile śniegu. Ale przyjemnie. No ale co z tego, jak bubcia, tylko Taras City znowu. No. Ja nie wiem. Mir, gdzie ty tu chodzisz, Mir? Boże, ty wszędzie tą gębę musisz wsadzić, Mir. Zobacz na Rysia. Zobacz na niego. Ryszard. Ryszard, co ty? On chce chyba na szafę fiknąć. Ryszard, ja drżę.
Rysiu, no pa jak patrzy. Psik, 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 psik. Rysiu, no nie wolno chyba, co? Rysiu twierdzi, że wolno. Co, wchodzisz na szafę do góry? Ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam, Ryszard. Rysiu. No, fikasz? W ogóle jak on się tu zmieścił, patrz na niego. On sobie tu na tej poduszeczce leży. <laughs> Wy- wygodniejsiu?
Misiu.
<laughs> Ryszard, ty draniu. A ciebie oczywiście tak pięknie i ładnie, namiętnie w lustrze widać. No i ja muszę cię teraz wyciąć, nie?
To tak ustawiasz kamerę.
Nie, to ty tak usiadłeś?
No gdzie mam usiąść w komputerze?
<laughs> Nie wiem, połóż się na, na podłodze. Nie, no patrz, kotka grzeje.
Zaraz przewrócisz ten fotel i będzie...
Tak, albo przewróci fotel, albo nie trafi tu w szafę, albo no ogólnie coś się stanie, nie? No on chce skoczyć, no nie widzisz? To jest nie...
Ciekawe jak zejdzie potem. Przytrzymaj to trochę.
Przesunąć. Mówi, ale jestem piękny. Odjeżdżamy, Rysiu. Ja nie będę później... Bo nasze koty to są... <laughs>
Grozisz,
Jak laurkę w wózku. A, kotki dwa, szary i siutarara. Ryszard, ale masz fajnie.
zły.
Na razie mu się to podoba. Nie no, Ryszard, bez przesady, ej. A, kotki dwa, tararara, Rysiu. Ryszard. <laughs> Nie no. <laughs> Dom wariatów, rodzina patologiczna. Tu jak ci się cia <laughs> ciałko wy wybiło, Rysiu. Coś taki tłuszczyk się wylał chyba. Co? Ryszard. Te draniu. No dobra, Rysiu, bo na razie mamy fotel na środku pokoju, więc może tak na bok, co? Tu może, Rysiu, co? Do okienka, patrz. Nie no, co za kot. <laughs> Ryszard. A może ty się tam już tak skleszczyłeś, że wyjść nie możesz, co?
Było połączenie z internetem, kurczę.
Było połączenie z internetem, słyszysz?
Ja pierdzielę.
Zerwało, Boże. Mir, zobacz, jak twój brat siedzi. O matko, ale grzeje kotka. Ale grzeje kotka. Kinuzia jeszcze chwilę śpi, bo jeszcze chwilkę chyba pośpi. Zrobię sobie jeszcze kawę, bo zdążę wypić. No i później Dawid będzie mm, przenosił drugie biurko. Także tam u góry nam się zrobi miejsce. U góry, na dole nam się zrobi miejsce i zrobimy sobie właśnie tam ten drapak dla nich na razie. A ogólnie jak się przeprowadzimy już do góry, w sensie, że tam będziemy spali w sypialni, no to drapak znowu wjedzie do góry, nie? Bo nasze koty zawsze muszą mieć drapak tam, gdzie my siedzimy. Nie wiem, czy to wszyscy tak mają, czy to tylko nasze koty, czy to ogólnie koty tak mają, bo nie wiem. Ale u nas tak właśnie jest. I jeszcze coś chciałam powiedzieć. Aha, mleko mam wyjęte przecież. I jeszcze chciałam powiedzieć jedno, że jakby ktoś nas pytał, czy teraz już w najbliższym czasie planujemy się przeprowadzać do góry, w sensie łóżko czy coś, jak najbardziej byśmy mogli już wyro przytargać y, tu z tej sypialni, którą mamy. Y, Ale wiecie co, jednak minusem jest to, że rzeczywiście łazienka jest na dole tylko. Nie wiem, no w tej chwili na dzień dzisiejszy mówię, że nie. Nie wiem, czy na przykład za kilka dni nam nie odpierdzieli w głowie i nie będziemy przenosili już łóżka do góry, nie? No, także no rozumiecie, o co chodzi. Ale no, na razie jest tak, że komputery U góry. Także tutaj mamy łóżko, tu Nuzi dostawka i zawsze powtarzać będę, że dostawka dla mnie to jest pięć milionów procent na plus za wymyślenie takowych rzeczy. To jest niesamowite. Także polecam dostawkę każdemu, każdemu, słuchajcie. Także Nuzia śpi tutaj codziennie. Także mega to jest, mega. Tym bardziej, że ja mam to przy łóżku, zobaczcie, super to jest. I teraz tak, jeżeli chodzi o mm, to tutaj, no to wiadomo, to kiedyś wyjedzie do Laurki do pokoju, bo to jest mebelek ładny, tu moja kawa oczywiście. To na razie jeszcze tutaj zostawiam i tu mamy odlewy gipsów, wyciągnęłam, bo chcemy znowu zrobić sobie te odlewy tych nóżek. Czekajcie, bo ja tu w szufladzie nawet mam gdzieś, czekajcie. O, nuzi nóżkę. Zobaczcie, jaka słodziutka jest ta nuzi nóżka, cudowna, piękna. No, także chcemy sobie jeszcze zrobić i dziadki chciały, wiecie, nóżkę i może rączkę. Zobaczymy, no, na ile dziecko <laughs> pozwoli oczywiście. Także mamy tutaj i tu mam ramkę, do której to właśnie będziemy wkładali. I tak, bujaczek nie wiem, czy nie będę go sprzedawała niedługo, ale to no musicie... Dam wam znać, o, w, tym, w ten sposób. Tutaj są rzeczy też do sprzedania na Vinted, oprócz poduszki. Kocyki są nawet, słuchajcie, mm, i zobaczymy, co z tego. Może nie wszystko jeszcze, ale większość z tych rzeczy na pewno pójdzie na sprzedanie. Dlatego na razie tutaj tak to wszystko stoi. No i ogólnie jak nawet łóżko kiedyś wyjedzie do góry, to tutaj w tym pokoju będzie po prostu taki pokój, wiecie, kupi się jakieś łóżko, gdyby ktoś przyjechał, to sobie może bez problemu wtedy jeszcze spać. A tutaj jak widzicie Dawida <laughs> biurko, które trzeba właśnie wynieść do góry, jeszcze jego komputer i wszystko, dlatego on ma inne i na razie będziemy wyglądali jak w cyrku.
Telefon mam?
Telefon masz? Tam masz telefon. Koło Nuzi. No i jak to wyjedzie, to tu na razie postawimy te kartony yy, obok tego drapaka. Zobaczcie, kogo tutaj mamy, kogo tutaj mamy. <laughs> Jest! Nieśmiały uśmieszek, ale jest. Słuchajcie, jest godzina jedenasta, więc przebieramy dzieciątko z piżamy. Zresztą mama dopiero też się teraz ogarnęła, więc wszystko w normie. W końcu mamy weekend. I słuchajcie, chciałam jeszcze powiedzieć jedno na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To ja w tym roku też i na Allegro coś wpłaciłam i jak mogłam, to wrzuciłam w Lidlu w puszeczkę, bo akurat tam były puszki. I jeszcze, słuchajcie, w internecie kupiłam Mm, za pięćdziesiąt cztery złote u mamy ginekolog ten pakiet, także też się tam dorzuciłam. I jeszcze u pani, u pani, u mm, Elizy też kupiłam dwa e-booki, które tam były takie do kupienia, jeden jakiś tam kulinarny i drugi. Także ja troszeczkę w tym roku na Wielką Orkiestrę, słuchajcie, wrzuciłam. Cieszę się bardzo, mam nadzieję, że mm, wy też tam się przyczyniliście do tego wszystkiego. No bo jednak w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach w tym roku było to utrudnione ze względu na to, co się wszystko dzieje. Także zobaczymy, jaką kwotę zebrali. No taka nieśmiała jest. Nieśmiała jestem, powiedz. Nieśmiała. Aha. Dobra, przebieramy. I patrzcie, jaka główka wytarta z tyłu. <laughs> Gdzie jest telefon? Zgubiłam telefon. Nie wiem, gdzie jest telefon. Wzięłaś mi?
Wzięłaś mi telefon? Co? Nie, ty masz motyla, nie? O, odfrunął. Odfrunął. <laughs> Odfrunął. Motyl. Odfrunął. I nasi widzowie przypomnieli nam, słuchaj, mimo iż to, że mama ma w kalendarzu w telefonie zaznaczone przy powiadomienie, przypomnienie, no powiadomienie o tym, żeby zrobić ci zawsze zdjęcie. I Laurka kończy cztery miesiące i wchodzimy w piąty, więc zobaczcie, jak ten czas leci. Mamy wszystko tutaj uszykowane. Ja mam kocyk z takiej firmy, ale jeżeli chcecie takie różne cuda, wystarczy wpisać w Google fotokocyk i wam wyskoczy do koloru, do wyboru i takie po prostu y, różne cuda na kiju, że masakra. A ten jest o tyle fajny, że jakbyście chcieli, to możecie go używać nawet w formie kocyka, ale ja kocyków mam tyle, że tego nie używam, po prostu mam to zawsze do zdjęcia, także pamiątka na razie będzie. Chociaż do dwunastu, chociaż wiem, że tutaj to już będą pewnie problemy na tej końcówce, ale jak ile się da, tyle zrobimy. Tyle zrobimy. No tyle zrobimy. Więc mam dinozaura, dinozaura dzisiaj mam, tak? A nie, ej, zobaczcie na to. Unicorn. To jest dinozaur i on ma roga. Ja pierdzielę. Teraz wszyscy mają roga. Nie no, to jest niesamowite. Dobra, chowam sznurki, bo zaraz koty mi mogą yy, zwędzić do zabawy, bo oni lubią takie rzeczy właśnie. Także mamy zdjęcie zrobione. No mamy zdjęcie zrobione. Takie piękne, ładne. Dla Laurki. No, dla Laurki. No, dla Laurki. Tak? Ale nie no, dinozaur, unicorn, no bez kitu. Ta różyczka coś ci się tak tu przyklapła. Nie no, patrzcie na to. Tu w sypialni. Tu. Coraz wyżej. I tu. No i tam kabelek idzie, bo Dawid informatyk ma problem i robi próbę internetu. <laughs> Nie no, jak my tak będziemy mieli kable w domu, to fajnie. I Dawida komputera też już nie ma, także tutaj wjadą na razie kartony, czyli wiecie, one muszą być, mówię wam, w miejscu, w którym my najwięcej przebywamy, czyli albo w salonie, albo tutaj w sypialni, więc wybieramy miejsce w sypialni. A u góry na razie wygląda to tak, tak jak widzicie, wszystko jest rozpierdzielone, jeszcze wiecie, kurze trzeba porządnie powycierać i tak dalej, tu już podłogi wcześniej pomyłam, wiecie, jak to się przenosi coś, no to przecież sprzątanko full service, nie? No także tak to będzie wyglądać. Nie wiem, czy tu będzie odstęp między nami i drukarka tutaj na dole. <laughs> Nie wiem, będziemy kombinowali, ale tak jak wam mówię, w planie jest tutaj tak. Tu będzie piękne, ładne, całe biureczko, takie wiecie, każdy będzie miał swoją szafki, szufladki na zamówienie. Tu polecimy z tą komodą pod spodem i tu będzie ta komoda cała podłączona tutaj i dotąd będzie Szafa. Yy, taka, która będzie miała piękne, zarąbiste lustra, mówię wam, no ja, ja już widziałam to w projekcie, także ja wiem, jak to będzie wyglądało. No i no. Ale już jest dobrze, że mamy komputery chociaż u góry, więc nie jest źle. No tragicznie jeszcze nie wyglądają te biurka, nie? Kolory mają dosyć podobne, więc tak yy, strasznie źle to nie wygląda. Jak się posprząta, ułoży wszystko tak, jak powinno być, te kable, kabelki, nie? Bo to jest najgorsza sprawa, która może tutaj być, no to jakoś to będzie wyglądało. Stwierdziłam, że jak nie umyję włosów, to chyba oszaleję. I zobaczcie, jakie mi się w ogóle rude porobiły. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze teraz, ale normalnie, bo u mnie ogólnie w rodzinie od strony taty to są rude osoby. I ja wierzę, że w mojej poświacie włosów coś jest rudego, wiecie? Także ja ogólnie mam gdzieś jakąś poświatę rudą, którą nie zauważam od teraz, tylko już od, od tak zawsze w sumie. I słuchajcie, jeszcze wiecie, co chciałam powiedzieć? Że piszecie mi, że, bo ja wam mówiłam, że mi strasznie włosy wychodzą. Tak, mi bardzo włosy wychodzą. Teraz jak, wiecie co, żałuję, że wam nie pokazałam, ile mi włosów wyszło teraz przy myciu. Ale jak następnym razem umyję i nie zapomnę, to wam pokażę, ile jest włosów. I fakt jest jeden, że rzeczywiście ja na to wypadanie włosów, no ja w ogóle mam grube włosy. I rzeczywiście ja jeszcze nie mogę narzekać, bo ja mam naprawdę dużą kitę, grubą kitę, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli te włosy będą mi wypadały w takim tempie, to za jakiś czas będę miała po prostu cienką jak dupę węża, nie wiem. No na razie już suplementuję to, co wam mówiłam, także no niestety jakoś tak. A ten kabel od internetu, który widzieliście tam przez cały dom, nie? To nie, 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 spoko, Dawid po prostu coś tam mm, mu tu za szybko nie szedł ten internet, on wczoraj uciął wtyczkę i doszedł do ładu, że teraz jest za ciemno i nie widać, że trzeba inaczej, no nieważne, no po prostu tego kabla nie będzie, to jest jakaś próba jego. Widzicie? Teraz widać, jaką mam poświatę rudą. Nie? No w ogóle odrost mam, bo ja włosy ostatni raz farbowałam w roku dwa tysiące osiemnastym w listopadzie. Tak. Także moje włosy są niefarbowane i mam bardzo dużo siwych włosów tutaj. Tu nawet, o, widzicie? Jak, jaki gołąb! Oż ty chadziaju jeden! Zaraz go się tu pozbędziemy. No i te kartoniki zaraz pojadą na dół. Ale mój mior, musisz zejść. Kocham cię, mój mior. Mój mior. No to co, Mir, ja już ze dwa w rękę biorę. Idziemy. Nie no, ze cztery wezmę na raz przecież. No. Na razie ustawiłam to tak i każdy jest połączony, że wiecie, jak tu wejdą, to przejdą w każdy karton. Oczywiście kombinacja może być jeszcze inna, ale wiecie co, nie przyklejamy tego, bo tam są te naklejki takie. Żeby można było je przykleić, żeby jeden karton był do, przymocowany do drugiego. Ale stwierdzam, że przecież jak będziemy chcieli kiedyś przynieść to do góry znowu do sypialni, no to tylko w tej kombinacji. A póki co nie rozwalają tego, w sensie, że wiecie, kartony nie spadają, no to na razie zostawimy tak, że są po prostu ułożone. Może to przetrwa, no. Także może nie będziemy musieli na razie przyklejać. A naklejki sobie po prostu zostawię w razie W.
No dobra. <laughs> Weszłam do...
Jak się u góry do- edytuje?
No jeszcze nie zaczęłam. Weszłam do góry, a Dawid tak, przyszłaś do studia? <laughs> Tak, przyszłam do studia. Ale chciałam ci zadać bardzo ważne pytanie. Jakim cudem, jaka była droga losowania, nie? Że mój komputer jest z tej strony, a nie z tamtej?
Eee,
<laughs> Co? Na przykład.
to pierwszy, ten lepszy.
Aha, to tak było? Że kto pierwszy, ten lepszy? Mhm. No bo tak się właśnie zastanawiałam, jak usypiałam Nuzię, jakim cudem stało się to, że ja mam komputer z tej strony, a nie z tamtej.
No to czymś mój.
Hmm. Nie wiem, no w sumie na razie nie mam jakichś zastrzeżeń, że jest mi, że jest mi tu gorzej.
Niestety. Masz przy oknie, się ciesz.
No ale dobra, no niech będzie. Więc dobra. Ja dziękuję za dzisiejszy dzień. Proszę o kciuka do góry. Widzimy się chyba jutro. Do zobaczenia, cześć. Tylko teraz kabel tu znajdź. Boże, moje studio. Bubcia się coś kręci. Ale mówiłam do Dawida, że ten, kto wymyślił te kamerki, to jest po prostu genialny, nie? Genialny. Moja podstawka z Ikei za dziesięć złotych do telefonu. Ja sobie tu mogę robić. A Nuzia śpi.